Cześć, witajcie, z tej strony Jcob, witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale z FIFA szesnaście. Dzisiaj Instagram Draft. Robiłem kiedyś Facebook Draft, więc zostańmy przy mediach społecznościowych, z których normalnie korzystam. Instagram. Prosiłem was o komentarze od jeden do pięciu i dwadzieścia pięć pierwszych komentarzy wybieram. Oczywiście pierwszy numer do formacji, potem zawodnicy, a na sam koniec menadżer, dlatego łącznie dwadzieścia pięć. Oczywiście, moi drodzy, jeżeli potrzebujecie coinsów, serdecznie zapraszam was do magic coins kropka p l, z kodem Jcob macie pięć procent coinsów więcej. A teraz zaczynajmy. Kwasiu wybrał numer jeden i to będzie nasza formacja. Uwaga, uwaga. Formacja cztery jeden dwa jeden dwa. No nie jest źle. Teraz mamy Grusia, wybiera numer trzy i jest to David De Gea. No, czyżbyśmy, czyżbyśmy szli w B P L? I teraz ja sobie będę wybierał pozycję i będę po kolei szedł z waszymi tutaj propozycjami odnośnie numeru. No to tak, pewnie zaczynam od napastnika, to Mikos dwadzieścia trzy wybiera numer pięć i numerem pięć na napastniku jest... Araujo, Araujo? Araujo? No dobra, nie najlepiej, Misie Gyby wybiera cztery, jest to Morales. Argentyńczyk. Dobra, dobra, to może tutaj argentyński troszeczkę skład. Xbolox X numer cztery. Przekonajmy się, co tutaj się wydarzy. Kagawa. No nie, nie jest on z tego, co ja wiem, z Argentyny. Okej, D M Black trzysta siedemdziesiąt siedem wybiera numer pięć, a numerem pięć jest Bruno. No idziemy dalej. Czarek wybiera kolejnego środkowego pomocnika. Czarek mówi numer dwa. Jest to Verratti. Okej, Mob Switche, Swinchester numer dwa na S P D. Jest to Hutchinson. No na razie nie jest najlepiej. E, Adi to ziomal N B L trzy numer. Zobaczmy, kogo wybierzesz mi na e, prawą obronę. Jest to Martinez. To lewa obrona. Zobaczmy. Erasek numer pięć. Jest to Asue Koto. Środkowa obrona to Kuba numer dwa. Bartra. No i Sparko numer cztery jako drugi środkowy obrońca Basanta. Powiem wam szczerze, to jest chyba jedna z najgorszych podstawowych jedenastek, jaką w życiu widziałem. Okej, ale nie poddajemy się, idziemy. Pierwsze zaczynamy od prawej strony rezerw i Zak. E, Wowo, o, wybiera numer trzy, jest to Llorente. E, Przem, Przemky wybiera numer jeden, jest to Messi. Tak jest, co prawda nie pasuje nam w ogóle do formacji, ale go da się użyć. E, Skrzypu numer cztery. Skrzypu, kogo mi tutaj wybierzesz? Rufiera. Okej. Idziemy dalej. Julia numer jeden i numerem jeden jest Ben Arfa. Dobra, dobra. Kev, Kszto, Prze... Aj, chciałeś mnie złapać. Numer cztery, Demarcos. Okej. Lukaszek numer pięć jest to Kurzawa. Widziałem lepszych. E, Karino dziewięć cztery numer trzy jest to Ibrahimowicz. Tak jest. Nie wiem, jak go połączę. Chociaż mamy tam... Mamy Verrattiego, jest dobrze. Okej, Kruchy, kogo ty tutaj nam przy, pokażesz? Kruchy mówi trzy, a my wybieramy Bellarabiego, oczywiście. Pedrito numer dwa i Pedrito daje nam Bonaventurę. Okej, Bartek, słuchaj, musisz się postarać. Numer trzy to jest Martinez. E, dobra, Filip, dajesz numer cztery, Varane, tak jest. Ile w ogóle mamy man of the matchka? Trzy karty man of the match, wow. I okej, Tatson numer dwa, oby to był jakiś super bramkarz, mamy już super bramkarza, Rui Patricio, De Gea jest świetny. I Czoks wybiera nam e, numer pięć, to jest Scholing.
Schilling. A więc to jest nasz ostateczny skład. Dobra, dajcie mi chwilę, ja tu postaram się coś zrobić. Dobra, finał, finał wyszło całkiem nieźle. Wiem, że ten Messi jest bez grania, ale jakoś to przeżyjemy. Nieraz gra tymi zawodnikami bez grania się lepiej niż z zawodnikami z grania. Reszta możecie sobie zobaczyć, kogo tutaj poustawiałem. No to co, do pierwszego spotkania i przekonajmy się, jak ten Instagram, Instagram draft nam pójdzie. No dobra, no powiem szczerze, będzie bardzo ciężko, nie jestem przyzwyczajony do tej formacji, zawodnicy też, wiem, są dobrzy, ale niektórzy nie na swoich pozycjach, zobaczymy. A tutaj mamy bardzo dobry skład B B V A i Bale'a na S P D. Uderzenie z daleka i mamy pierwszą obronę. Messi, o, przedostał się troszkę, mieliśmy szczęścia. Messi, Messi, uderzenie i broni bramkarz. Okej, znowu Messi, jeszcze raz to samo i w tyłek. Okej, podanie do Leo Messiego od Ibrahimowicza to jest dobra okazja dla naszego zespołu, żeby strzelić. Messi znowu w trybuny poleciało. Dobrze, dobrze, podanie do Leo Messiego i to jest sytuacja praktycznie stuprocentowa, więc jeżeli z tego nie będzie bramki, no właśnie, jeden do zera w trzydziestej ósmej minucie w końcu udało się Leo Messiemu trafić, próbował, próbował i jest. No to co? Oby, oby po zwycięstwo. No moi drodzy, wygrywamy i jest to dobre prowadzenie. Nie, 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 no nie, jego pierwszy strzał w spotkaniu. No łapać go, nie, nie, Fu. Podanie do Ibrahimowicza, Zlatan Ibrahimowicz, no nie. Czy, czy ja o to prosiłem? No i słuchajcie, mamy dogrywkę, to jest. No muszę powiedzieć, że dużo nadrobił, bo miał zero strzałów po pierwszej połowie. Wpuszczę sobie Bellarabiego i może Kagawę za Ben Arfę. Okej, Leo Messi. Leo Messi, Leo Messi, Leo Messi, nie! Cały... O. Nie. Nieprawdopodobne. No nie, co ten bramkarz wyprawia? Kto to w ogóle jest? On broni wszystko. Messi, no i Kameni broni, jasne, że tak. No nie. Przegrywam to spotkanie, słuchajcie, przegrywam to spotkanie. Przeciwnik w pierwszej połowie nie oddał ani jednego strzału, po czym nagle mój zespół się wyłącza, jego dostaje turbo do ładowania i tak oto mamy dwa jeden. A Kameni, jak on nie ma man of the match, Gar- Gareth Bale, uwaga, to jest FIFA, Gareth Bale grający na S P D jako defensywny pomocnik ma man of the match, a Kameni, który obronił praktycznie wszystkie strzały, jakie tylko były, ma siedem osiem. To ja się pytam jak? Odbierzmy nagrody, piękne są, naprawdę.
Oczywiście szybki quicksell będzie ich tutaj, bo no nie, nie czarujmy się. Okej. I ostatnia paczka. Pięknie. No cóż, moi drodzy, nie powiem, że grał przeciwnik lepiej niż ja, bo sorry, tak nie było. Graliśmy może na równym poziomie, ale to, co czasem Kameni wyprawiał, było nie z tej ziemi. No ale cóż, muszę pogodzić się z porażką, czasem też tak bywa, że nic nie idzie. No i trzeba to przyjąć na klatę. Mam nadzieję jednak, że wam się odcinek i tak podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. No i chyba będę musiał jeszcze kiedyś zrobić ten Instagram draft, bo nie poszedł najlepiej. Trzymajcie się i na razie.